Pan Andrzej Niewinny Dobrowolski, muzyk, publicysta, tłumacz literatury skandynawskiej, od prawie czterdziestu lat mieszkający w Szwecji. Jest naszym gościem. Witamy pana.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Najpierw zacytuję jedną z recenzji pana książki, ponieważ pretekstem do spotkania jest właśnie napisana przez pana książka pod intrygującym tytułem Donos na Polonię.
Rozumiem. Słucham.
Recenzja brzmi: cieszy mnie bardzo przenikliwe oko i zwinne pióro Polaka żyjącego poza Polską. Polaka nie wstydzącego się ośmieszyć polskich wad, widocznych zwłaszcza z emigracyjnej perspektywy.
Zgadzam się ze wszystkim.
Ale są też, są też zupełnie inne recenzje. Na przykład: jestem zbulwersowany artykułami pana Dobrowolskiego. Nie chcę twierdzić, że pan Dobrowolski jest chory umysłowo, ale te artykuły to przykład plwania na naszą ojczyznę. Fuj. Co takiego jest w pańskich felietonach, że wywołują tak skrajne emocje?
No cóż, tego pana... Zresztą wysłałem mu książkę, bo mi się bardzo podobała
O,
Z dedykacją?
szczerość, szczerość, a wydaje mi się faktycznie, że pan chyba nie doczytał, ponieważ w dalszej części tego, co pisze, on wymienia jakieś tam, powiedzmy, felietony i prawdopodobnie nie doczytał końca tego felietonu i rzeczywiście niedoczytany do końca mógł sprawiać wrażenie takiego troszkę niezrównoważonego, ale chodzi o tę receptę na szczęście, jaką, jaką podaję i to tak sobie napisałem, że właściwie to nie ja piszę, a kot pisze o tym, jak to, co trzeba robić, żeby nie trzeba czytać, telewizję oglądać, tak dalej, że można bez tego, bez tego być szczęśliwym.
to jest fragment recenzji, oczywiście, oczywiście. Tak, tak, tak.
I puenta jest w ostatnim zdaniu. Oczywiście jest trochę przydługawy i być może zmęczyłem czytelnika i nie doczytał.
Nie doczytał.
To jest książka adresowana zarówno do Polaków mieszkających za granicą i w kraju. Czy te wady Polaków są niezależne od miejsca zamieszkania?
No cóż, wydaje mi się, że tak, że patent na wady i zalety mamy dosyć taki uniwersalny, aczkolwiek...
Ale na emigracji widać je jeszcze bardziej, w mniejszym środowisku.
No może tak, bo tak jakoś się tak, one się może bardziej na, na tle się bardziej uwydatniają, ale yy, ja no, mieszkając za granicą troszkę może tak ten dystans sprawia, że też widzę je trochę wyraźniej.
Pan z perspektywy.
Nad czym ubolewam, no ale cóż, tak, tak napisałem, jak to widziałem.
Zatrzymajmy się na chwilę przy jednym z bohaterów y, pańskiej książki.
Pan Zenek, czy to jest prawdziwa postać? A pytam o to dlatego, ponieważ dla mnie pan Zenek y, jest takim symbolicznym y, Polak, bardzo sympatyczny, a, a złota rączka, ale z drugiej strony zwolennik teorii spiskowej dziejów.
To jest symboliczny Polak, tak. Spiskowej. Nic mu się nie podoba.
Nic, mało, mało mu się, tak.
Wszystko krytykuje.
No cóż, yy, może, może powiedzmy, że pan Zenek istnieje w parze z profesorem Goldbergiem, który jest yy, powiedzmy przeciw wszystko jakoś tak, no trudno by przypisać profesorowi Goldbergowi te cechy, o których pan...
Kto to jest?
Pan Zenek jest rzeczywiście tak według mnie takim archetypem Polaka, zwłaszcza Polaka postrzeganego przez obcokrajowców tam w tych krajach, gdzie, gdzie mieszkamy. No, trzeba powiedzieć szczerze, że wszystkie cechy pan Zenek nie jest posiadaczem wszystkich tych zalet.
Trudno mu byłoby żyć.
To jest kilka, kilka rzeczywistych postaci połączonych w jedną.
<laughs>
No, tak go tam troszkę przylepiłem tam innych, ale złota rączka jest. Na pewno jeśli ogląda teraz, to na pewno roz, rozpozna się, że to właśnie pan Zenku. Pan Zenek to jest taki typowy Polak, można by go tak nazwać. I w parze z profesorem Goldbergiem tworzą taką jakąś całość, jak nas można postrzegać.
A jaki jest wizerunek Polaków w Szwecji? Mieszka pan od czterdziestu lat w Szwecji.
Prawie.
No prawie od, od trzydziestu ośmiu lat, tak.
Bez dwóch lat.
<laughs> Jak Polacy są w Szwecji postrzegani? Czy ten wizerunek Polaków zmienia się w ostatnich latach, kiedy tysiące Polaków przyjeżdżają do Szwecji do pracy?
Żeby zacząć może mniej poważnie, to ja osobiście nie narzekam. Natomiast, no cóż, tu cokolwiek by nie powiedzieć, to będzie to jakimś uogólnianiem, od którego chciałbym uciec. Pracuję, bo z czegoś trzeba żyć, niestety te, te felietony to bardzo zabawna sprawa, ale z tego trudno żyć. Dorabiam, nazwijmy to, jako tłumacz, często wzywany jestem, czy to do szpitali, czy, czy na policję, czy przez telefon się tłumaczy.
Symultaniczny.
Mam do czynienia z tymi, powiedzmy, takimi przypadkami, gdzie trochę ekstremalne warunki istnieją, gdzie akurat no, trzeba się zająć, trzeba zaopiekować się kimś, kto pomylił się i tam na przykład w sklepie nie za wszystko zapłacił.
Nie znaję.
No niestety te przypadki są takie widoczne, one, one są tak mocno zauważalne. Tych stu Polaków, którzy wybudowali wspaniały komin, czego Szwedzi nie potrafili, o nich się mówi mało. Natomiast, no ale tak to w życiu jest. Myślę, że postrzegają nas tak, na ile zasługujemy.
Ale najważniejsze jest chyba...
Okreś... Określenie bałaganów w Szwecji.
No właśnie, polski bałagan to w Szwecji niespójna dyskusja, czy bałagan w dyskusji, prawda?
Polski Sejm.
No tak, polski Sejm.
Polski Sejm.
No ale to jest już jeszcze przed Unią, to wymyślono o polskim Sejmie.
Już.
Mhm. Szwedzi mówili yy, wtedy, kiedy ten Sejm, to nie o ten Sejm chodziło.
Aha.
To jeszcze chodziło o trzysta lat i, i, i wcześniej, kiedy to porzekadło polski Sejm zostało ukute. No mam nadzieję, znaczy, przepraszam, nie mam nadzieję. Obawiam się, <laughs> że, te, że nie, da, nie zaprzeczamy powodom dla tej tradycji.
Że opinia się nie zmieni.
Ale najważniejsza sprawa, że udaje się panu ośmieszać nie ludzi, a wady. A jeśli ktoś z nas, no właśnie, jeśli ktoś z nas znajdzie lustrzane odbicie samego z siebie w jakiejś postaci albo w jakiejś sytuacji opisywanej przez pana w felietonie, to po prostu powinien się nad sobą zastanowić.
No tak, żebym śmiał ludzi ośmieszyć. No to takim jest, jeśli bym powiedział, że miałem jakiś cel, kiedy tę książkę zechcieliśmy przez Fundację Kultury Polskiej,
To właśnie taki?
tak właśnie to, tak i tak w rozmowach z wydawcą, panem Bieniaszem, takaśmy, takieśmy właśnie mówili, że jeśli ktoś by się tam odnalazł i przejrzał się jak w tym lustrze, to już nasz cel jest zrobiony, a co potem dalej będzie, to już właśnie.
Wspomniał pan o panu Bieniaszu. Trzeba powiedzieć, że książka jest warta przeczytania również dlatego i przejrzenia, bo są znakomite rysunki właśnie autorstwa pana Michała Bieniasza.
Wspaniale.
Bez nich książka nie byłaby warta na pewno rekomendacji.
Ale ja chciałabym wrócić do jednego, może nie tylko jednego, ale do kilku felietonów poświęconych wybitnym polskim postaciom. Szymborska, Małysz pojawiają się kilka razy i Pan miał...
Tak, ale nie byłoby dokładnie, gdybyśmy powiedzieli, że te felietony są poświęcone tym postaciom.
Nie, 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 nie.
To
To jest przy okazji, przy okazji.
Nie, pisze pan o, o zdobyciu Nagrody Nobla przez Szymborską, o sukcesach Małysza. Czy dzięki takim ludziom rośnie prestiż Polaków za granicą?
no właśnie, i w te, i we w te, oczywiście. Jeśli chodzi o Małysza, to nawet tam żartobliwie sobie powiedziałem, że ten Małysz to napsuł krwi tyle samo, co i, co i nam dumy naczynił. Natomiast jeśli chodzi o panią Szymborską, no wiadomo, że to byliśmy wszyscy dumni jak pawy. Ja nawet wspominałem o tym, że chyba u, u okulisty byłem tego dnia, który gratulował mi i miał jakieś tam jakieś fawory
U okulisty, tak.
Oby takich, oby takich chwil było w życiu Polaków za granicą jak najwięcej.
mnie tam rzucił. Oby, oby.
Bardzo panu dziękujemy za rozmowę. Naszym gościem był pan Andrzej Niewinny Dobrowolski.
Ja dziękuję.
A dla państwa, dla widzów programu Z daleka, z bliska mamy niespodziankę. Trzy pierwsze osoby, które do nas zadzwonią właśnie teraz, otrzymają książkę z dedykacją autora.
To byli nasi goście. A z kim ty rozmawiałaś, Joanna?
Miałam dziś bardzo interesujących rozmówców, ale przypomnę.